Główeczka pokazuje.
Tak jest, mieszkanko nasze, tutaj mamy piękny widok do centrum. No, może poza, poza tymi, może, może poza oknami, <laughs> bo nie jest za czysto.
To weź otwórz, otwórz Krzychu, zobaczymy ten. Może.
Słuchajcie, patrzcie, jaki piękny na nasz warszawski Manhattan widok.
Męska chata. Okay. No faktycznie, kurde.
To fajnie wieczorem widać, jak to jest oświetlone, wiesz, jak ciemno jest, wtedy jest petarda.
Faktycznie. I do gymu tutaj masz dosłownie z pięć minut do gymu, nie?
No moment, rzut beretem. Tak jest. Tutaj salonik oczywiście.
Kto tutaj mieszka aktualnie?
Ja, Kiwior i Kamil Szeremeta.
Mhm. O.
Tutaj mamy kuchnię.
Gry, Chińczyk.
Chińczyk no musi być, bo jak dzieci przyjeżdżają, to, to, trzeba, to trzeba grać w Chińczyka.
Gra się w Chińczyka? A, gdzieś.
Także tutaj mamy kuchnię.
No, elegancko. No już tam nie będziemy wchodzić.
Łazieneczka, tam nie, za, nie zaglądamy tutaj.
Łazienka.
Tutaj mój pokoik, gdzie odpoczywam. Oczywiście wikingowie lecą, muzyka z wikingów.
Cały czas, ale cały czas oglądasz wiki, ale muzykę, tak?
Muzyka, no. A tu Kamila Szeremet pokój tam też ładnie jest.
Dobra.
Posprzątane, także tak, mieszkanko takie mam.
Miałeś jakiegoś ulubionego tego bohatera w Wikingach?
Ragnara.
Ragnara, e.
No.
Początek.
Ale jeszcze ten. Yy, o, yy, Ostatnie Królestwo jest fajny o wikingach serial. Tam jest Uhtred.
A, to o, o Brytyjczykach, aha.
Uhtred, no. Fajny to jest, naprawdę.
Poleca Krzysztof Głowacki.
Polecam.
Lecimy.
Trzeba się odciąć od y, takiej codzienności, tak? Czyli o, od wychodzenia z psami, gdzieś tam jakieś obowiązki zawsze są, także od tego trzeba się odciąć. Y, trzeba się skupić na tym, co jest naprawdę najważniejsze i przede wszystkim odpoczywać, regeneracja. To jest najważniejsze, żeby zrobić wieczorem mocny trening tak samo, bo po rannym treningu jechać z powrotem tam do Skrzyszewa, później gdzieś z pieskami wyjść, tak, później znowu wracać na drugi trening, to jednak to nie jest te wypoczęcie i ty jednak nie zrobisz tak mocnego treningu jak normalnie tutaj, jak jestem na miejscu.
I Szpilka nie przeszkadza.
I Szpiluś nie przeszkadza. <laughs>
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.